Z zazdrości oszalał. W jego wieku, ma profesor pojęcie? Wydzwania ją tam przez komórki, satelity, na mapę nanosi. No, no, no zwariował, po prostu. Ja rozumiem, żeby mu się jakaś taka Włoszka jak profesorowi trafiła, to ja rozumiem. A właśnie, profesorze, a jak to właściwie jest z taką Włoszką? Hmm?
Nie rozumiem.
No co, no chyba jakiś taki włoski temperament. Ogień nie kobieta musi być, co?
No to nie są kwestie, które bym akurat z panem senatorem chciał omawiać.
O, masz, o, o, o. No następny chyzia na punkcie baby dostał.
A może to nie jest chyś, tylko miłość. Takie uczucie, bliżej senatorowi nieznane. A to, że Czerepach tyle lat po ślubie taki wciąż zakochany, to wspaniałe. Nawet jeżeli trochę śmiesznie wygląda i powoduje duże koszta.
A zaraz, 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 chwileczkę. Jakie koszta?
No takie namierzanie Brukseli przez komórkę to majątek musi kosztować. Ale myślę, że jak przez to spokojniejszy jest, to warto.
Szlak by trafił i to służbowa komórka.